Nie przyszedłem wzywać do nawrócenia sprawiedliwych, ale grzeszników. Z tym ciągle mamy problem, nie? Że co taki przyszedł do kościoła, co taki się modli. Z tym mamy problem i, i, i to muszę gdzieś w Wielkim Poście przewalczać, że Pan Bóg kocha mnie z moimi grzechami. Nie takiego, jaki jestem, bo to jest usprawiedliwienie i pobłażanie moim słabościom, ale że Pan Bóg kocha mnie w tych słabościach. Muszę to odkryć, bo inaczej będzie mnie gorszyć, że ktoś taki przyszedł do kościoła. Ja muszę odkryć, że jestem Mateuszem. W życiu tego człowieka musiało się coś zadziać. To jest niesamowite, że Jezus, katalizator, przyczyna, sprawca, podszedł, chodź za mną, nie? I że ten, że ten człowiek tak zareagował, że sprasza innych celników, że tam jest impreza, tam jest uczta, to kosztuje, halo. Człowiek, który dusi grosz, nagle go wydaje. Tam się musiało coś fantastycznego zadziać. Ciekawe, kim Mateusz był, zanim stał się celnikiem. Myślę, że w tej scenie powołania jest fantastyczna kropeczka nad i. Tam się coś zadziało, coś, co miało w przeszłości przyczynę. Jezus widzi człowieka i chodź za mną, a się zmieni.